Doprawdy, jako królowa jestem oburzona i jak tylko mnie odwiążą, to porachuję ci kości, ty, popieprzony schizofreniku!
Ja tylko delikatnie napomknę, że to był wasz pomysł, śnięta królewno!
Ale nie kazałam ci całej ideologii do tego dokładać!
Obawiam się, że siostra Mariola może nas trochę mniej lubić za to wszystko jak nic. Wszyscy pójdą na lewatywę za to.
Ja przepraszam, ja wypraszam sobie, ale ja tu już jestem wypróżniona do granic możliwości.
Myślę, myślę, że gdyby to był worek, a nie kubek pełen śmieci, to wszystko przebiegłoby spokojniej.
No tak, teraz wszystko na mnie, ale przypomnę, że to Edgar rzucał workiem.
Jaki Edgar znowu? Ha?
A ten, co ci się gapi teraz na cycki, wasza srogość!
O, szczule! Ja już wam dam! No chodź, ja ci przyłożę!
Drodzy pacjenci, bo, bo to tak właśnie czasem bywa, że opieka może wam się wydać sroga i pełna niedorzeczności. Ale to wszystko dla waszego dobra. I jestem wstrząśnięty ostatnimi wydarzeniami. Nawet powiedziałbym, że zasmucony. Siostra Mariola również wyraża wielki smutek z zaistniałej sytuacji. Ubolewa straszliwie. Radziłbym, aby takie wypadki nie zdarzały się już więcej, bo, bo to dla was będzie lepiej, jak i dla personelu tego, jakże ważnego dla mnie i dla was ośrodka. Większy spokój oznacza mniejsze dawki leków, mniej elektrowstrząsów i innych takich różnych nieprzyjemności. Rozumiemy się, myślę. Świetnie.
No co on sobie myśli? Że co? Że ja jakaś gąsienica jestem, żeby pełzać?
O, dama znowu padła.
I dobrze, wreszcie spokój będzie.
Wstać, mutanty, podłogę muszę umyć.
Ale dama padła i śpi.
To budzi.
Wasza wysokość, wstajemy. Wstajemy.
No wstaj, bo potem po ryju przelecę.
Eee! Co wy wariaty tak za mną łazita?
Babcia? Pani jest taka fajna i wygląda jak moja babcia. Pani jest moją babcią? A zaśpiewa mi pani kołysankę?
La la la.
Troszkę babcia brzydko pachniesz. Ale to nic. Wszyscy tacy ludzie brzydko pachną. I w ogóle babcia, to ty masz tutaj takie fajne spsety, a pokażesz mi te spsety? A ten kijek to po co babci?
Ten kijek! To mop, którym ci zaraz przypieprzę okropne dziewucha, jak się nie uspokoisz, ty!
Bo tak niewygodnie w tych pioskach. No skaknijcie.
<laughs> Pewnie, bo masz w tyłku pełno kleszczy.
Pani Jadziu? To wina moczu i chipów. Moczu i chipów. Wszyscy jesteśmy naznaczeni, pani też jest naznaczona. Wszyscy siedzimy w tej samej kloace. Wystarczyłoby poluźnić troszeczkę, my tu cierpimy strasznie.
Weź! Lekarze zawiązali, lekarze niech odwiązują.
Babciu, babciu, prosimy, babcia jest taka dobra.
Ale no weź ty mnie nie nazywaj więcej babcią, ty przerośnięty bachorze, ty! Ty? A co ja z tego będę miała?
Oddam cały przedział prochu. Ekstaza murowana mop sam będzie zapieprzał.
A. Dobra. Dobra. A prochy wrzuć do śmieci, to se sama wygrzebię, nie?
Jasna sprawa.
Ty. Ale. Ale, ale. Jakby co, to nie ja. Jakby co, no to wy żeście sami. Zębami czy coś, nie?
Tak, tak.
Nie! A co nie?
Bo kaftan nas podusi, to byłby koniec.
Koniec.
A. Dobra, no jak tam se chcecie? Ale kurde. Grzecznie mi tu. I rozumiesz. Nie wygadać się, bo mopa w dupę wsadzę.
Pani Jadzia wszystko ma, pani Jadzia wszystko da. Co nie może, to pomoże, co nakroi, to przekroi. Tam gdzie nie ma, to dorobi. Klucze, szlugi, wódki da. Pani Jadzia,
Jadzi nikt dziś nie podskoczy. Jadzia ma wszędzie oczy.
Pani Jadzia wszystko ma. Pani Jadzia wszystko da. Co nie Może to pomoże, co nakroi, to przekroi. Tam gdzie nie ma, to dorobi. Klucze, śruby, wódki da. Pani Jadzia, że ha, ha.
Farszem, potem ścierą spej, z robalami, insektami i za wódkę, i za zioło. A ma się kory ma być wesoło.
Pani Jadzia wszystko ma, pani Jadzia wszystko da. Co nie może, to pomoże, co nakroi, to przekroi. Tam gdzie nie ma, to dorobi. Klucze, śruby, wódki da. Pani Jadzia, że ha, ha.
Zdrada na statku, zdrada! Nie brać to! Ja, jako kapitan tej stęchłej łajby proponuję spisek! Dość już się nachsałem w porcie! Czas dmuchać w żagle! Podnieść kotwicę i ruszać na szerokie wody! Czeka nas wiele wyzwań i niebezpieczeństw, ale razem damy radę! A teraz napiłbym się rumu! A, a coś tak na mnie dziwnie patrzycie, to ślina mi pociekła, czy jak?
Tak, kaftan ma rację.
Mamy dać dyla?
No a co ciebie tu trzyma? No chyba nie twoje zasikane łóżko. Mogłabym wrócić do swojego Eugeniusza i sponiewierać nieco swoje ciało.
Yy, przepraszam, drodzy koledzy i koleżanki, ale gdzie ja jestem?
W czarnej dupie.
No tak, zabawa była pewnie przednia, no ale nic nie pamiętam, także będę się żegnać. Do widzenia. Przepraszam bardzo, ale nie mogę poradzić sobie z tymi drzwiami. Czy ktoś mógłby mi pomóc?
<laughs> Bo nie ma klamki.
No nie, no po prostu nie, Boże, czy ty to widzisz? Ty imbecylu, ty! Nikt cię stąd nie wypuści, bo jesteś szajbnięta!
Przepraszam bardzo, czy pani mnie obraża?
Wariatkowy jesteś ściołku, a teraz siedź, bo znowu pójdziesz na lewatywę za to. Siostra Mariola, jak nic dopadnie nas za ten kubeł na głowie. Trzeba stąd wiać.
No, no, no. Pani Szajba? Obserwujemy panią.
Każdą kamerą oka panią obserwujemy.
Nie ucieknie pani, pani Szajba.
Hmm. No nie ma takiej możliwości.
I znowu do domu, pani Szajba?
Żarcie pani nie smakuje, że nas pani chce opuścić, a?
Się spuścić po rurze? Ru, ru, ru.
Się puścić w tany, tan, tan, tan?
Pani się nie martwi, pani Szajba.
Bo się panią zaopiekujemy.
My panią wyleczymy.
No, panie doktorze, bez przesady.
No tak, Mariolciu, bez przesady.